Tamas, co ty robisz?
Dzień dobry, jestem bardzo stary.
Tak to jest, jak mąż dobierze się do mojego suchego szamponu. Tamas założył swój profil na Instagramie. W sensie miał kiedyś już, ale on był tak naprawdę w ogóle nie używany.
O.
I dodaje swój pierwszy post po długiej, długiej przerwie. Okej. I po share.
O.
O, oh, it's uploading.
Aha. Post?
Done.
Aha.
I don't know what happened, <laughs> but it's done, so I think it's fine. Maybe just reopen the app.
I don't wanna do it again.
<laughs> Yeah. Look at you. <laughs> Tamas założył Instagram. Jak macie chęć zostawić Tamasowi lajka na, wiecie, żeby go tak, no, dodać mu otuchy na start, to będzie bardzo mu miło. Nasza wycieczka do Nowego Jorku, podczas której się Tamas mi oświadczył.
Okej. Cudowny czas.
Tak, cudowny czas. Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj em, minęło w ogóle kilka dni nie nagrywania, więc się muszę znowu wdrożyć, jak to jest nagrywać. Powiem, powiem Wam, że szybko się wybijam z tego. Nie nagrywałam chyba pięć dni czy cztery dni. W tym czasie nic się nie działo oprócz pracy, po prostu byłam zawalona zadaniami, więc skupiłam się po prostu na pracy, żeby wykonać rzeczy wszystkie dobrze i szybko, bo wówczas no, jest mi ciężko, jeżeli mam uwagę rozdzieloną na dwa, wiecie, YouTube i praca, to wtedy wszystko się spowalnia, ale wszystko jest zrobione. Dzisiaj mam dość taki... Um, może wróćmy do wczoraj. Wczoraj, słuchajcie, zmiotło mnie totalnie. Dostałam migreny i to właśnie wtedy, kiedy miałam podpisać umowę na mieszkanie, którą w końcu otrzymaliśmy. Bardzo się cieszę, że już ją mamy, jest podpisana, więc oficjalnie jutro się wyprowadzamy. Jutro jest piątek. I tak. Właśnie kiedy miałam ją podpisywać, wysiadł mi wzrok. I wiedziałam od razu, że to jest y, moja migrena z aurą oczną, y, która powoduje właśnie, że ja <clears throat> mam zaburzenia widzenia. Wówczas widzę zygzaki, tęczowe kolory, wszystko mi faluje i no, ten, kto ma taką migrenę z tą aurą, to wie, o co chodzi. Y, od razu ból głowy tutaj między oczami, tu z tyłu, y, bardzo nieprzyjemny. Leżałam na łóżku, nogi do góry i no, wyobraźcie sobie, że mam pracę, która polega na siedzeniu przed komputerem. W takiej sytuacji, kiedy ten wzrok mi wysiadł, nie byłam w stanie nic zrobić, więc tylko nagrałam wiadomości głosowe do moich kolegów z pracy, że mam taką sytuację i powiedzieli mi, że mam się nie przejmować, mam wziąć sobie wolny, ile potrzebuję, żeby dojść do siebie. No i wczoraj większość dnia właśnie dochodziłam do siebie, bo bardzo kiepsko się czułam. Próbowałam coś tam wczoraj vlogować, ale Myślę, że to się w ogóle nie nadaje do użytku, więc zaczynam dzisiaj od nowa. Dzisiaj czuję się dużo lepiej, umowa podpisana, jutro wyprowadzka, a my dalej nawet nie zaczęliśmy się pakować, więc dzisiaj muszę się skupić na tym. Więc dzisiaj im szybciej skończę pracę, tym lepiej, będę mogła się zacząć pakować. Ale plan na dzisiaj mam taki, że jadę do miasta spotkać się z jedną y, widzką moją, którą poznałam już jakiś czas temu i od jaki-, co jakiś czas po prostu byliśmy w kontakcie na Instagramie, ale nigdy nie mogłyśmy się po-, ponownie jakby zgrać, żeby się spotkać, aż do dzisiaj. Dzisiaj się spotykamy właśnie w porze lunchu o dwunastej. Ja mam mało czasu, bo gdzieś godzinę, bo potem muszę wrócić, kończyć pracę i, y, pakować nas, ale chociaż tyle, więc spotykamy się w Londynie. Także za moment muszę wychodzić, bo tam mi też zajmie trochę czasu, żeby dojechać. Chciałam też przyjechać trochę wcześniej, żeby móc sobie tam popracować, zanim ona przyjdzie i mm, tak to wygląda. Tamas miał pracować dzisiaj z biura, ale ostatecznie stwierdził rano, że nie jedzie do biura, zostawia to i po prostu pracuje z domu, żeby móc w międzyczasie, jak będzie miał jakiekolwiek przerwy, zacząć coś pakować, bo inaczej nie damy rady. Ja jutro rano muszę jeszcze jechać po klucze do mieszkania, odebrać je, no i zaczynamy po prostu przeprowadzkę. Jutro cały dzień będziemy tak naprawdę w ruchu, będziemy mieli pomoc Czaby, jego, jego znajomego, będzie moja koleżanka, więc będziemy wszyscy razem grupowo się przeprowadzać, także zapraszam Was na vloga przeprowadzkowego, już kolejnego na tym kanale, ponieważ <laughs> niedawno się przeprowadzaliśmy. No ale takie życie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Kochanie jedzie do miasta dzisiaj, a ty w domu zostajesz, tak?
Tak. Mhm.
Pracować.
Tak, dużo pracy.
Tak, właśnie moja widzka się pytała, czy przyjedzie Tamas, ale Tamas mówi dużo pracy i pakowanie i może następnym razem po prostu się uda.
Mhm. Jest.
Ale następnym razem. Więc powodzenia i powodzenia.
Powodzenia. Ja mam spotkanie w dwa minuty.
A dobrze, dobrze, powodzenia.
<laughs> Dziękuję.
Tamas dzisiaj mnie poratował, zrobił mi śniadanie, więc cudownie. Kończę tutaj swój taki napój, trip i wychodzę, bo czeka mnie godzina jazdy. Także pakuję się i zabieram Was ze sobą. Ale to, co widzę za oknem, jest co najmniej yy, kojące moją duszę. Słońce, słuchajcie, w Londynie. Słońce. W końcu. Od razu człowiekowi chce się żyć. Naprawdę czasami myślę, może lepiej byłoby mieszkać w jakiejś Hiszpanii. Ta pogoda jednak robi różnicę. Naprawdę robi. Od razu człowiekowi chce funkcjonować, jak widzi takie słońce za oknem. Kocham.
<laughs> Co tu się wydarzyło? Zobaczcie, ile ja dostałam prezentów. To jest mydełko. Nie, to jest płyn do mycia pod prysznic. Kochanie, to dla nas. Tamas. Ale to nie wszystko, zobaczcie, tam jest więcej. Nie no, jestem w szoku ciężkim. Lecę na metro i jestem cała obładowana. Spędziłyśmy ze sobą godzinę, nagadałyśmy się, było super. I teraz mam trzydzieści minut do domu i jadę na obiad, bo jestem mega, mega głodna. Zobaczcie, kto po mnie przyjechał i zabrał torbę, która jest taka ciężka. Mój mąż. Szłam ledwo co z tą torbą przez te wszystkie, wiecie, perony, pociągi. Takie to jest strasznie ciężkie. Jeszcze mam laptopa w drugiej torbie mojej, więc mój kochany mąż przyszedł po mnie i zabrał tą torbę, żeby mi pomóc trochę. A teraz jesteśmy w sklepie, żeby zobaczyć, czy nasze zamówienie na okulary jest już gotowe, bo zamówiliśmy okulary. Ja zamówiłam drugą parę Yy, okularów przeciwsłonecznych, korekcyjnych, bo takich nie miałam. A Tamas zamówił, zamówił dwie pary okularów do pracy. Także zobaczymy, czy są gotowe. Zobaczcie w ogóle, w jakiej torbie ja dostałam prezent. Czy poznajecie ten kolor? No, jestem w szoku. Koriander!
<laughs> Nie koriander.
Nie! Nie koriander. To jest kolendra. Kolendra nie. Cauliflower nie.
Pickled red onion?
Światopo...
<laughs> You should try. Just so see how people react. It's just once. <laughs>
<laughs> Światopogląd. Pay now. Biorę na wynos, ponieważ nie mamy w domu nic do jedzenia, a musimy się przeprowadzać, więc nie ma czasu na gotowanie w ogóle, więc biorę jedzenie i jedziemy do domu. Zobaczcie na to. Światopogląd. Ale bym teraz zjadła. Lecimy do domku szybko. Witamy w domu. Powiem wam, że byłam tak zaskoczona tym prezentem, który dostałam, bo ogólnie Monika powiedziała, że ona mi przyniesie jakiś tam malutki jeden prezent do bubble tea. No to ja mówię, no to też jej kupię malutki taki prezent, takie czekoladki z alkoholem, z, czekola- z białą czekoladą, z truskawkami. Yy, wybraliśmy z Tamasem. I jak ja zobaczyłam, że ona wchodzi z tą wielką torbą i mówi, że to jest dla mnie prezent, a ja po prostu pomyślałam sobie, a ja mam te czekoladki tylko w tej mojej y, torbie, to było mi tak wstyd i głupio, że mówię, no jak ja będę wyglądać, jak ja jej dam te czekoladki tylko. <laughs> Także Monika, zaskoczyłaś mnie bardzo i ja dalej jestem w szoku. Słuchajcie, to jest tak potwornie ciężkie, te, ta cała torba. Ona szła z tą torbą, jechała z tą torbą godzina dwadzieścia chyba do Londynu i no nie wiem, ja po prostu jestem bardzo zaskoczona. Zobaczcie, taka piękna torba. Ona jest fioletowa, <laughs> czyli mój ulubiony kolor. No i tak. Widać, że mnie ogląda na YouTubie, bo są tutaj kabanosy z tar- tarczyńskiego z kurczaka. No mnie to, mnie to po prostu... Mnie to zabiło, jak to zobaczyłam, te kabanosy wystające. To po prostu już od razu mi się tak śmiać chciało, bo rzeczywiście jak ktoś pomyśli, z czym ja się kojarzę, to pewnie są to kabanosy, katarzynki i bubble tea. No i dostałam pokrzywę. To mnie też bardzo rozbawiło. <laughs> No nie no, po prostu to jest tak, jakby ktoś mało, mało was zna, tak naprawdę, ale, ale wie o was wszystko. Dostałam też takie y, kulki znane w Anglii, czekoladowe. To jest podobno jakiś super świetny krem z orzechów.
No i to jest hit. To jest bubble tea, yy, płyn do mycia, yy, w sensie, Boże, żel pod prysznic. Żel pod prysznic bubble tea. No kocham, zobaczcie, jak to piękne. Kolejne kabanosy. Czekolada Milka. Netuti.
<laughs>
And horse tail tea.
Oh, brilliant.
So I don't need to go to the Polish shop.
Yeah.
She bought me this as well. Zobaczcie, kolejna pokrzywa i skrzyp. Dostaliśmy też maseczki na twarz i pod oczy. Tutaj są takie pod oczy. Czekolada z okienkiem. To jest podobno jakiś ultra super krem, który jest na wszystko i pomaga na wszystko. Jest to krem z retinolem i z tego co widzę można go aplikować na twarz, na szyję, na ręce i z tego co mówiła Monika, to na wszystko. <laughs> I generalnie on robi jakąś ultra magię, więc yy, na pewno będziemy używać z Tamasem, bo Tamas ma takie swoje kremy, ale wiecie, możliwe, że to jest lepsze. Także przetestujemy sobie i to jest bardzo takie nawilżające, więc jak są jakaś, jakieś takie problemy ze suchą skórą, to podobno jest to hit. I to też jest hit. <laughs> To jest taka właśnie torba i ja w tej torbie to wszystko z Tamasem nieśliśmy. I to jest taka torba, widzicie, dość duża na zakupy z Zary. I tu jest napisane Not an office person. Ja zdecydowanie nie jestem office person, ja jestem dom, home person przez moją pracę. No świetne, po prostu idealne, <laughs> idealne dla mnie, no kocham. Jest to bardzo duże, więc rzeczywiście na zakupy jak znalazł i wszystko się tutaj pomieści, także super. Bardzo jestem zaskoczona. Nie wiem, czy to już mówiłam, ale to jest z Zary, więc jeżeli macie Zarę gdzieś koło siebie, to sprawdźcie, bo być może możecie coś takiego znaleźć, a może by Wam też ten napis odpowiadał. <laughs> Także takie dostałam prezenty. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Ja teraz yy, to wszystko pochowam i idę jeść, bo w końcu cały czas mówię, dobra, teraz idę jeść, teraz już jadę do domu jeść, teraz coś tam. Idę jeść, bo jestem bardzo głodna i zaczynam pakowanie. Zaczynam się pakować i nie wiem, czy, czy pokazałam Wam to, że dostałam właśnie też taką kopertę z napisem Światopogląd i Tamas. I tutaj jest taka kartka dla nas. Takie życzenia w naszym nowym domu, w naszym nowym mieszkaniu. E, no bardzo to miłe. To będzie ostatnia przygoda tej walizki, ponieważ później już ją będę musiała wyrzucić, ale na razie wkładam tutaj ubrania.
Zobaczcie, tutaj jest nasz akt ślubu. Zobaczcie. Congratulations and best wishes, Abby and Karen. Probiotyki, omega trzy. Tutaj jest multivitamina. No po prostu maślan sodu. No halo? A czemu?
Jestem.
Ale ja nie dzwoniłam.
A kto dzwonił?
Ja nie wiem. Ja nie dzwoniłam.
A no to nie. A ja też nie.
Ja się pakuję, więc nie wiem.
No.
Halo, halo, mamo, jesteś tu? Halo? No jest mama, ale nic nie mówi.
No nie wiem dlaczego, co się tam dzieje.
To jeszcze raz zadzwonię, może mama odbierze. No halo?
Halo, słychać mnie?
No, no już ja jestem.
No co się dzieje?
Słychać mnie?
Tak.
Słychać?
Tak.
Słychać, słychać.
O, super.
A u ciebie, Martunia, jak tam?
A ja właśnie y, pakuję się.
No, bo jutro wymarsz.
No tak, piątek. Ja zapomniałam.
To już będziecie spać na nowym mieszkaniu.
Mhm.
A jakie tam łóżko jest?
O.
Nie wiadomo.
Tam nie ma łóżka.
Nie ma łóżka.
Tam będzie nasze łóżko.
No ale...
Wy macie łóżko, nie?
My mamy sofę, rozkłada... sofę rozkładaną.
No i fajnie. To większość macie tylko jakiś tam mały stół, coś mówiłaś.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Jak Tamas ładnie mówi po polsku.
A dziękuję bardzo. <laughs> Jak?
Bardzo ładnie. Jestem zawsze pod wrażeniem.
A ja się zastanawiałam, kto tam przyszedł.
Jak się macie?
My się mamy bardzo dobrze już.
No,
Już
tak.
Now they are very good.
tak.
The drama is over.
No.
O, dobrze, dobrze.
Siedzimy i, siedzimy i się cieszymy, że Tomek jedzie zwiedzać świat.
No to Tamas mówi papaja i macha wam do telefonu.
No.
Pa, pa.
No, pa, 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 pa.
No papa, papa.
Dobra, my też kończymy, bo Niunia musi się pakować. No.
No.
Dziękuję.
A, a jak Beatko coś potrzebujesz, to, to, to jutro wpadaj, czy tam kiedy będziesz chciała.
Dobra.
No fajnie.
Dobrze. No to
No to
No ściskam was mocno, buziaczki.
fajnie. No buziaczki.
buziaczki, papa.
No, pa, pa. Pa, pa.
Papa, papa.
Pa, pa.
Tak wyglądają nasze obrady dziewuszek. <laughs> What should I pack now? Kitchen or bathroom?
<laughs> Dużo, dużo wszystkiego. Wszędzie coś leży, wszędzie coś pootwierane. Ojeny. My się kontynuujemy pakować. Trochę mnie przytłacza, wiecie, latanie non stop z kamerą, wtedy się nie mogę skupić na tym, co mam robić, więc już teraz się wyłączamy. Dziękujemy za dzisiejszego vloga i działamy, a widzimy się z wami jutro, kiedy mamy przeprowadzkę, więc bądźcie z nami w kolejnym vlogu. Do zobaczenia, buziaki, pa pa!
Do zobaczenia.
Tamas też idzie. I słuchajcie, to są pizze z trzech dni, bo Tamas sobie zamawiał po dwie. Proszę, żebym się tylko nie wywaliła. Ewidentnie jesteśmy fanami y, tej pizzerii. Mimo że dostaliśmy już chyba trzy razy pizzę zimną, to i tak ją lubimy. Ale pani powiedziała, że dała nam voucher na dwie osoby, żeby pójść do tej restauracji. Oła! Na pizzę za darmo.
Take this.
Dziękuję.
Proszę.
O. Jeszcze tutaj coś. Dziękuję.
Idziemy do Tesco.
Idziemy do Tesco.
O.
Została nam jeszcze część kuchni i łazienka, ale to już zrobimy rano, ponieważ te rzeczy potrzebujemy jeszcze z kuchni używać rano, więc dopakujemy je rano. No i łazienkę też rano, bo też potrzebujemy użyć różne produkty, więc taka sytuacja. I pamiętny tunel, gdzie facet stał i mnie tam przestraszył. <laughs> Ależ smutno to wygląda. Ostatni dzisiejszy wieczór w naszym mieszkaniu, więc Boże. No, także teraz już oficjalnie mówimy Wam dobranoc, w sensie do widzenia i zależy kiedy oglądacie, a my kontynuujemy ze sprzątaniem, ponieważ muszę, wiecie, wszystkie blaty wyczyścić w szafie, to są rzeczy, które już mogę wyczyścić, podłogę odkurzę, więc tak. Najważniejsze, najważniejsze, że nasza sypialnia jest już zapakowana. Przepraszam za jakość, ale no jest wieczór i iPhone, no, przednia kamera nie ogarnia trochę. Do zobaczenia w kolejnym vlogu. Buziaczki, pa pa.